Witam. Nakręcę filmik. Zawsze to będzie lepiej, można sobie wrócić, zobaczyć, pooglądać tak jak się chce. Autko jest po wyjeździe, także nie było sprzątane. A podwórko troszeczkę z błotem nawet się nanosiło. Tak to wygląda w środku. Proszę bardzo. Jeszcze lata ręka wisi. Odpalimy. Jest klimatyzacja. Dodatkowe głośniki, co by się lepiej podróżowało. Proszę zobaczyć przebieg opony. Przepraszam, że jest ubrudzone, ale naprawdę nie miałem kiedy umyć auta. Korzysta się z tego. Ała. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Tutaj są schowki pod siedziskami. Stolik jest demontowalny. Można go zamontować w tym miejscu i jest na zewnątrz. Tu jest cały panel sterowania. Gniazdko, y, zapalniczka, U S B, oświetlenie. Oświetlenie tutaj. Tu jest y, dotykowe.
Schowków dużo. Wszystko jest izolowane alufo-, alufoksem. Kuchenka. To jest alarm. Ten alarm używam sobie, jak gdzieś w lesie e, śpimy. Po prostu zakładam i jestem bezpieczny. Wiem, że nikt mi się nie kręci. Woda. Pompkę włączymy. Proszę bardzo. Mamy wodę. Lodówka działa na dwieście dwadzieścia, dwanaście i na gaz. O, piwko, przepraszam. <laughs> Tutaj mamy zbiornik czterdzieści litrów wody czystej. Tam jest niebieski dwadzieścia litrów wody yy, brudnej. Przepraszam, że tak przeskakuję. Tutaj mamy miejsce dla piesków, no i jest toaleta schowana pod spodem. Tu są schowki. Pokażę jeszcze bagażnik. Tu z tyłu mamy bardzo duży bagażnik. Bardzo duży bagażnik. Wygląda to tak. Jest butla z gazem. Koła, no to wszystko tutaj jest przedział taki, co potrzebne jest w razie jakiejś awarii, czyli jest koło zapasowe, jakieś liny, jakieś... No wszystko, co, co, co potrzebowałem. Tutaj sobie wożę e, wodę zapasową, a tu mam akcesoria takie turystyczne. No jest jeszcze hak, bardzo przydatny. Tak to wygląda.